Siemanto, siemanto. Dzisiaj będziemy przyzywali tutaj... A, chwilę, bo nie wiem, czy zmieniłem ustawienia. Kurwa. Nie zmieniłem ustawień. Dobra, trudno się mówi. Siemanto, dzisiaj... Dzisiaj przyzywamy sukubusa w ogóle. Mam tutaj sól. E, będziemy robili... E, będziemy robili... E, przyzywanie. Przyzywanie. Więc tak, dzisiaj jest dzień. Siema, Bobby. No wiem, wiem. Zaczął się, ale był taki krótki, że, że nie było czasu. Dzisiaj jest dzień, w którym em, przyzwiemy ich demony do naszego świata. Mam, mam tutaj em, posiłek, żeby zapieczętować to. To jest zupa. Y, dobra zupa w ogóle. Mm. Dobra. Dobra zupa. To tro, trochę zimna, ale. Mm. Trochę zimna zupa. Trochę zimna. Mm. Dobra. Pora chyba zacząć przywoływanie demonów.
Tylko no. Zara. Zara <laughs> będziemy zaczynali w rytuał. Tylko muszę znaleźć coś. Zara będzie w rytuał. Jeszcze chyba gryza tej zupki skonsumuję. Zupki jeszcze gryza, żem konsumuję. Każdy śpi. Sam tego doświadczysz? Pewnie tak. No w sensie mogłem wcześniej odpalić, co nie, ale będzie później. No sorry. Sorry bro, sorry bro. Będzie powtórka, więc. Będzie po powtórka. Kurde, gdzie to jest? Gdzie ten link? No nie. Nie mogę znaleźć linka. Nie mogę znaleźć linka. Chwila, chwila, chwila. Kurwa. A dobra, mam. Mam, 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 mam. <clears throat> Mam, mam, mam. Znalazłem linka. Dobra. <clears throat> Więc tak. Wszyscy jesteśmy gotowi. Jeszcze sobie y, skonsumuję zupę gryza jednego. Dobra, zupa, ale zimna trochę.
Trochę zimna zupa. Dobra. Zaczynamy rytuał. To jest bowiem sól, którą solą musimy stworzyć znak przywoływawczy. Mm. Czy ja mam tu jakąś podpórkę? Mm. Gdzie jest jakaś... Mógłbym to na stole w sumie zrobić. Byłoby bardziej logiczne. Mm. Dobra. To jest sól. O nie, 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 nie. Sól. Dobra. Uwaga. Uwaga. Właśnie teraz skonsumujemy
Daj, daj, daj,
zupę o smaku soli.
Daj mi nogę, daj mi nogę, bo bez nogi żyć nie mogę. Kiedy życie pędzi w drogę, ja chcę iść tam obok ciebie w zgodę. Gubię rytm na każdym rogu, świat się kręci jakby w biegu. Ludzie mkną w codziennym tłoku, a ja stoję, brak mi kroku. Więc podaj mi tę nadzieję, która w człowieku się grzeje. Bo gdy idę sam ulicą, to marzenia wolno lecą.
O!
Daj mi nogę, daj mi nogę, bo bez nogi żyć nie mogę.
O!
Kiedy życie pędzi w drogę, ja chcę iść tam obok ciebie w zgodę. Daj mi nogę, daj mi nogę, bo bez nogi żyć nie mogę.
O!
Kiedy życie pędzi w drogę, ja chcę iść tam obok ciebie w zgodę.
Dobra, dzwonimy na dziwki. Mm.
Poczta głosowa. Zostaw wiadomość po sygnale.
<clears throat> Okej. Próbujemy dalej.
Tu poczta głosowa Plusa. Po sygnale.
Poczta głosowa. Zostaw wiadomość.
Serio? Chyba wszystkie śpią teraz, kurwa. A to jest tak, że sukubice się przy, przywoływuje w, w nocy? Kurwa. To co teraz? Kto teraz? Jest za późno chyba trochę, co? Halo? Ej, w co teraz? Hmm.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada.
Hmm.
Nie, nikt o tej godzinie nie odbiera, kurwa. Nie pomyślałem o tym. W sumie nie pomyślałem o niczym. Siema, Nudum. Ej, ogólnie dzisiaj jest taki stream do, do dupy trochę. Bo chciałem y, przywoływać sukubusy, ale o tej godzinie nie odbierają telefonów. O tej godzinie nie odbierają telefonów. Nie wiem co teraz, <laughs> nie wiem co teraz będzie. Dobra, ost osta ostatnia szansa, ostatnia szansa. Jak teraz nie, nie, nie odbierze, to kończymy dzwonienie.
Poczta głosowa. Zostaw wiadomość po sygnale.
Dzień dobry. Chciałbym się dodzwonić do pani Sukubicy. Niestety problem jest taki, że nikt nie odbiera, dzwoni już do piątej. Eee! Moja yy, ci, ciśnienie już mnie ciśnie. Yy, proszę bardzo od, oddzwonić. E, to wtedy przepiszę mieszkanie pani na, na stałe. <clears throat> Dobra, kurwa. Skończę zupę. Mm. Ale dobra zupa. Mm. Przez przypadek zjadłem tą część zupy, gdzie, gdzie jeszcze była słona trochę. <coughs> No dobra, to co? Jedyne co nam pozostaje, to pomalować obraz chyba, co? Nie widzę innej opcji. Jak jeszcze jesteście, tylko że wy zaraz idziecie spać w sumie, nie? To chyba wmalujemy w obraz dalej, bo... Chyba że... Dobra, możliwe, że, że trzeba y, zaklęcie jeszcze jakieś wypowiedzieć tutaj. Czekajcie chwilę. Mam plan. Czekajcie chwilę. Mam plan, okej?
Czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę. Trzy sekundy, ok? Sukubusu su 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 sukubusu su su. Potrzebuję czarnej różdżki? Czemu czarnej? No nie, nie ma czarnej, bo mi ukradli w melaninę całą. Zapomniałeś? Nie mam w, w melaniny już. Co to jest? A, a, la, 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 la. O, a, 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 mala, ya mala. <laughs> Ala. Gamasa gala shamaha mashallah mashallah. Daj mi roga. Daj mi roga. Niech się stanie Boża. Ej, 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 ej. Daj mi proszę.
Ale
Mashallah.
O nie! Przemawiam w imię, przemawiam w imię sukubusów. Sukububububusu, bububusu, busu, busów. Sukubusy to są takie autobusy, które są na, na su, suku. Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, a z zielonego szła la la la. O la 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 la. <clears throat> Dobra, teraz powinno... Och, za, zadzia- teraz to powinno... Teraz zaklęcie powinno zadziałać. <clears throat> Teraz zaklęcie powinno zadziałać. <clears throat> Mm. Spróbujemy jeszcze raz, co? Zadzwonić. Spróbujemy jeszcze raz. Jedziemy. Jedziemy. Odbiorą teraz. Za, co, Bobby? Co ty piszesz? Wcale nie. To b- Mam wrażenie, że się udało to, co się miało udać. Teraz tylko będzie z górki. Teraz tylko och, będzie z górki. Teraz tylko musimy... Ym, musimy teraz tylko zadzwonić. Co nie? Dobra.
Dobra.
Tak? Dzień dobry. Halo? Ym,
Co? O co chodzi? Dobra, zobaczymy. Musi się udać. Ej, działa, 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 działa! Halo? Ha... Halo?
Cześć, jesteś K, prawda?
Tak, tak. To ja, to ja.
Witam. Jak się masz?
Spoko.
Cześć, tu jest Maria. Jesteśmy sąsiadami od kilku miesięcy.
Maryja?
Wiesz, kim jestem, prawda?
Maryja?
Słuchaj, wymieniliśmy kilka spojrzeń, kiedy widzieliśmy się w okolicy i zdobyłam twój numer telefonu, żeby z tobą porozmawiać. Mam nadzieję, że to nie jest problem, prawda?
Nie. Halo?
Cóż, to sprawia, że czuję się trochę zawstydzona, ale wydajesz się bardzo interesującym facetem. Myślę, że jestem odważną dziewczyną, mówiąc ci to, prawda?
Ile masz lat? Ile?
<laughs> Okej, słuchaj.
Maryja umarła, nie?
Może moglibyśmy spotkać się pewnego dnia na drinku i poznać się nawzajem bez żadnych zobowiązań. Co byś na to powiedział?
No jasne, ja wbijam. Tylko y, czy mo mogę z tym, z z, y, z mi Mirrą przyjść?
Dobrze. Więc jeśli nie, nie masz nic przeciwko temu, dodam cię do mojego WhatsApp, abyś mógł zobaczyć moje zdjęcie profilowe i wiedzieć, kim jestem.
Z Mirrą. Okej, okej, okej.
Dobrze? Ale a propos, chciałam ci powiedzieć, że jestem bardzo atrakcyjna.
Dobra, dobra, okej. Ale ile lat masz, tak? Y, i waga, i B M I.
Świetnie. Jesteśmy w kontakcie.
B M I.
Moje serce bije do ciebie. <laughs>